Czy wiesz, że odcinek szósty. Dlaczego mój motocykl po kilku dniach stania ciężko odpala? Zapala najpierw na jeden cylinder, później musi się rozkręcić i dopiero później załapuje na dwa cylindry. Często spotykam się z niedrożnością odpływów z gaźnika oraz nieszczelnymi zaworkami iglicowymi. Żeby Wam zademonstrować, o co chodzi, sporządziłem małe takie zestawienie, na którym znajdziecie oczywiście gaźniki, zbiorniczek z paliwem. I teraz tak. Jak działa zaworek iglicowy, pewnie wszyscy wiedzą. Mamy tutaj pływak. Ten pływak w momencie, gdy jest komora pływakowa napełniona paliwem, idzie do góry i zaworek iglicowy zamyka nam dopływ paliwa do gaźnika. Ok. W drugim gaźniku pozwoliłem sobie zdemontować pływak i zaworek iglicowy. I teraz co się stanie, gdy zaczniemy lać paliwo do tego gaźnika? Ok, odkręcimy sobie tutaj delikatnie przepływ paliwa. O! I zaczyna się, o, jak widzicie, leje nam się paliwo tutaj z tego miejsca. Dobra, zakręcimy z powrotem. Zakręcimy z powrotem. Ono sobie, wiadomo, będzie spływało, a już pokażę, skąd się leje. Leje się tutaj z tego małego odpływu z komory pływakowej. Wielu z Was myśli, że jest to miejsce do spuszczania paliwa z gaźnika po zimie. Odkręcamy wtedy tutaj tą śrubę. Zgadza się, ta śruba udrażnia nam ten kanał, ale ten kanał jest też połączony z tą rurką. Ta rurka ma tutaj bardzo maluteńki przepływ. O, i w momencie, gdy mamy za dużo paliwa w komorze pływakowej, tędy po prostu to paliwo spływa. Ale jeśli rzadko ruszamy tą śrubą, jeśli nie mamy założonych tutaj wężyków pod spodem, spustowych, jeśli mamy brudno w gaźniku, to bardzo często ta rurka ulega zatkaniu i jest po prostu niedrożna. Co się dzieje wtedy? No to cóż, sporządźmy sobie drugą część naszego doświadczenia, czyli zatykamy nasz odpływ, po prostu zabrudził nam się, nie dbaliśmy o nasz gaźnik, włożyłem tutaj taki pin, o, w tej chwili jest zatkany. No dobra, puszczamy powoli paliwo.
Jeszcze, jeszcze. O, zaczyna nam płynąć. Już, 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 już. I teraz patrzcie, co się dzieje. Paliwo wylewa się tutaj u góry przelewem. Jeszcze raz puszczę. O, ale i wylewa nam się tutaj dyszą. No faktycznie, bo przecież ta dysza jest, jeśli popatrzymy sobie z boku na nasz gaźnik, może z tej strony, to przecież ta dysza jest dużo niżej niż ten odpływ, więc musi tą dyszą to paliwo wyciekać. No ale jeśli wycieka paliwo tą dyszą bardzo powoli, to ono sobie kapie tutaj, tak jak widzicie. Czyli gdzie kapie? Do cylindra. A później mamy <clears throat> w cylindrze tego paliwa dość dużo, zarzuca nam świecę i nie możemy odpalić. Co więcej, popatrzcie też sobie wtedy na poziom oleju w waszym silniku. Okaże się, że ten poziom oleju jest wyższy, bo to już nie jest olej, tylko to jest mieszanka oleju i benzyny. A wtedy to smarowanie jest jednak znacząco słabsze. To tyle. Dzięki.